Hej! Witajcie w kolejnym filmie Modnej Marioli. Dzisiaj zapraszam Was na taki... Tak? Był taki tak. 5 trików kosmetycznych. Ja ten tak troszeczkę zmieniam. 5 trików kosmetycznych w podróży. Jako że podróżuję, już długo podróżuję, o tak, to wiecie, o co chodzi. Chcę dbać o to, aby mój plecak nie był przeładowany zbędnymi gratami, zbędnymi kosmetykami. Dlatego bardzo sobie cenię kosmetyki multikulti, multifunkcyjne kosmetyki, które mają mnóstwo zastosowań. I do rzeczy. Szampon dla dzieci. Oczywiście do zastosowania jako szampon, jako środek myjący, ale również ja stosuję szampon jako żel do zmywania makijażu. Prawda jest taka, że mój makijaż jest bardzo oszczędny. W zasadzie można powiedzieć ogranicza się do tuszu do rzęs, do czasami pomadki, może różu, rozświetlacza i w zasadzie to by było na tyle, więc nie jest to może środek do zadań specjalnych, ale wiecie co, w moim przypadku bardzo się sprawdza i w ogóle zauważam znaczną poprawę kondycji moich rzęs. Widzę, że są gęstsze, że nie wypadają przede wszystkim. Także kurczę, zawsze używałam mleczka, czy dwufazówki, czy miceli, a z płatkiem oczywiście kosmetycznym. Nie używałam nigdy żeli do zmywania makijażu. A tu chyba się okazuje, że w moim przypadku się sprawdza, aby moje rzęsy były piękne i zdrowe. Także szampon dla dzieciaków. Ważna rzecz jest dla mnie taka, że szukam takich szamponów dla dzieci, które mają SLS-y. Albo ich nie mają, albo te sulfaty gdzieś tam, wiecie, na końcu w składzie. Druga rzecz, i tutaj Ameryki nie odkryję, to jest odżywka do włosów, którą stosuję również jako żel do golenia. Wiecie co, nawet w Polsce już nie kupuję pianek do golenia, żeli do golenia, tylko używam właśnie odżywek. Także super.
Trzecia rzecz, która niesamowicie mi pomogła w ostatnim czasie, to jest puder, który równocześnie ma tutaj filtry UV. W ostatnim czasie robiliśmy sobie trip motorem i zrobiliśmy w jakieś 3 tygodnie jakieś 1500 kilometrów. I wiecie co? Na moje nieszczęście siedzenie motoru było pokryte taką jakby siatką, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie to był taki pokrowiec, który powodował, że tyłek się nie pocił, bo powietrze się dostawało między siedzenie a ciało. I to było wykonane z jakiegoś takiego włókna sztucznego, które było takie ostre, tępe, które było takie nieprzyjemne w dotyku. Słuchajcie, mój tyłek, moja skóra na tyłku to była tragedia. Jakieś, nie wiem, czy to były odporzenia, czy krosty. Generalnie czerwona dupa. I przyszło mi do głowy, żeby sięgnąć właśnie po puder. OMG, ja sobie nie zdawałam sprawy, jakie ukojenie daje puder. Słuchajcie, niby tak się mówi, na podrażnienia, ale szczerze mówiąc nigdy nie stosowałam. A tu, o, takie wybawienie dla mnie. Także puder, mimo że do twarzy, on jest taki biały, zaraz Wam pokażę. Taki właśnie biały. Także puder dla mnie jest rewelacja. Poza tym próbowałam go też stosować, co prawda nie na sobie, <laughs> tylko na moim, dzień dobry, tylko na moim Mariuszu, jako suchy szampon i też zdaję egzamin. Także powiem Wam, dla mnie zastosowanie pudru w podróży to jest rewelacja. Okej, czwarta rzecz, olejek z drzewa herbacianego. Tutaj chyba też nie odkryję za bardzo Ameryki. No ale do czego? No przede wszystkim ma działanie antybakteryjne, więc jeśli jakiś tam syfoląg się pojawi, to w bardzo szybkim czasie wysuszy. Jeżeli wiecie jak to jest, często w hostelach są wspólne łazienki, w związku z czym działanie przeciwgrzybiczne naszego olejku herbacianego, no, ustrzegą nas przed niechcianym choróbskiem. Co poza tym, jak czuję, że coś tam mnie łapie, przeziębienie, zatyka mi się nos, mogę sobie zrobić inhalację z użyciem olejku herbacianego. I ostatnie rzeczy to wykorzystanie kolorówki.
I teraz tak, <clears throat> mam tutaj trzy rzeczy. Mam sypki jakiś cień do powiek, który jest w takim szampańskim kolorze i częściej, prawdę powiedziawszy, używam go jako rozświetlacza właśnie na kości policzkowe. Także powiem Wam, naprawdę, naprawdę fajnie. No i czasami w kącik oka, żeby rozświetlić, a czasami po prostu jako zwykły cień. No i tutaj mam pomadkę, która jest w takim różowym, matowym kolorze, którą stosuję również czasami jako róż. Robię sobie paćki, które dalej starannie rozcieram. Także to, a tu odwrotnie mam róż, który czasami stosuję jako pomadkę. No. Wiecie co, jeszcze przypomniało mi się też okoliczność ostatnich dni. Otóż pojechaliśmy na wyspę, gdzie bardzo słabo z zaopatrzeniem kosmetycznym i akurat skończyła mi się odżywka do włosów, a chciałam umyć kłaki i użyłam jako odżywki balsamu do ciała. Powiem tak, jak położyłam ten balsam na włosy, no to udało mi się je łatwiej rozczesać, były gładkie, więc może wy znacie takie zastosowanie po prostu balsamów do ciała jako odżywek do włosów. I jeszcze jedna dygresja. Kojarzę artykuł o zastosowaniu właśnie jakby różnych przedmiotów, różnych kosmetyków w podróży i pani napisała rzecz, która mnie rozbawiła. Otóż zastosowanie czarnej maskary jako, jak to nazwać, jako farba na odrosty. <laughs> Dobra. Słuchajcie, w zasadzie to już wszystko. 5 moich triko kosmetyków w podróży. Mam nadzieję, że czegoś się może dowiedziałyście. Będę niezmiernie wdzięczna, jeżeli polecicie mi jakieś swoje multifunkcyjne kosmetyki, jakieś takie fajne rozwiązania. Co? Żegnam się z Wami i do kolejnego filmiku. Pa, pa!